Witam Was, z tej strony Dawid. Dzisiaj nagram poradnik. Poradnik, jak znaleźć dobry team w Fortnite. Team, który Wam się spodoba, może e-sportowy, bardzo ogarnięty, z którymi będzie Wam się fajnie grało. Dobra, od początku zacznijmy. Jeśli nie macie Discorda, pobierzcie Discorda. Tutaj macie różne ten serwery bardzo znanych youtuberów, jak na przykład Jacoba, Evrona. Tutaj macie bardzo dużo zgłoszeń z teamu, nawet nie wiecie, ile tutaj teamów się zgłasza i na pewno znajdziecie jakiś team dla siebie. Przejdźmy tutaj, poskrolujmy coś, znajdźmy jakiś randomowy team i zobaczmy, jak to wygląda. O, zobaczmy tutaj, jakie zgłoszenie jest. Team F osiem Gaming właśnie otwiera rekrutację. Team jest dla graczy grających na padach i klawiaturach. Wymagania. Wymagane jest sześć ka punktów na arenie. O, osiągnięcia na oficjalnych turniejach Fortnite. Wszystkie fazy gry na bardzo wysokim poziomie. Koks mechanicznie, bardzo duża aktywność w grze, jak i na Discordzie. Aktywnych zawodników na bardzo wysokim poziomie. Sparingi, treningi, luźną atmosferę, duo, trio partnerów w turnieju P S C. Ogólnie nie polecam takiego typu zgłoszeń. Widać, że tu coś nie gra, że tu coś jest zakłamane. Ale dobra, przejdźmy dalej. Może znajdziemy jakiś bardzo fajny, bardzo fajne zgłoszenie. Przejdźmy może teraz ten, na najnowszy, żeby to jakoś fair było. I zobaczmy tych ludzi, którzy teraz coś napisali. O, ten, bo tutaj jest bardzo fajne profilowe. Dobra. Team naparzankowców rozpoczyna rekrutację. Wymagania. Ogar budo, ogar aim, szybkie edity, gadamy przez Skype'a lub Discorda. Musisz budować pięć pięter w ciągu dwóch sekund. O, to już mi się podoba. Takich zgłoszeń musi, musicie szukać. Yy, wymagania. dziewięć lat plus, dwa ka punktów na arenie, gra przynajmniej trzy naparzanki dziennie. To jest team, to jest team z przyszłością. Wszyscy, wszystkie platformy, no toxic, oferujemy grupę na M S, bardzo fajnie, bogatych sponsorów, o miłą atmosferę, ogar duo partnerów i ludzi do naparzanki, strefy z pro playerami, zgłoszenia P W. I jeśli widzi, widzicie takie zgłoszenia jak przed chwilą, nie myślcie, tylko od razu piszcie, bo takich teamów jest mało. Właśnie takich teamów szukacie. Te teamy mają szansę na przyszłość, właśnie taki team jak ten. Także zapraszam do tego teamu naparzankowców, bo myślę, że to dobry team. Chociaż ja już mam swój, więc do niego nie dołączę, ale serdecznie zapraszam do niego.